Witam bardzo serdecznie każdego Ciebie, witam na kanale MiMeRuna. Kochani, na runie dnia. Dziś już mamy środę, środę dwudziestego pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Witam Was bardzo serdecznie, miło, że jesteście. Na dziś dziewiąta runa Futharku, kochani, runa Hagal. E, reprezentuje siły leżące poza naszą kontrolą, kochani. A więc e, dzisiaj zrozumiemy, że coś się skończyło i zaczęło się już coś całkiem innego, że trzeba teraz narodzić się na nowo. E, runa Hagal sugeruje, by pogodzić się z tym, co minęło, co odeszło bezpowrotnie, ale też co przeszkadzało w życiu, bo było źle zbudowane. Idąc za wskazówkami runy Hagal, warto, kochani, odpowiedzieć sobie na pytanie, co jest w moim życiu tak naprawdę niezbędne, dlaczego nie mogę, bez czego na przykład nie mogę istnieć. Warto, kochani, spojrzeć głębiej, bo runa Hagal uzmysłowi nam, że sami na własną rękę, korzystając z mocy swego umysłu, możemy budować swój świat, swoje życie, spełniać swoje marzenia. Runa Hagal podkreśla wagę harmonii wewnętrznej, ładu, który opiera się na y, mistycznych modelach. Jeśli, kochani, w waszym życiu, w naszym życiu rozpoczyna się jakaś zmiana, powinniśmy oczekiwać szczęśliwego rozwiązania, nowych możliwości i nowych szans. Nie obawiajcie się sytuacji, które dzisiaj przyjdą, które mogą wydawać nam się na samym początku niekorzystne. Słuchajcie się w swój wewnętrzny głos, a to pozwoli właśnie odnaleźć Wam się w tej sytuacji. Być może będziemy świadkami jakiegoś nieoczekiwanego zdarzenia, być może, być może to, co sobie dzisiaj zaplanowaliśmy, dzień, jak sobie zaplanowaliśmy, coś nie uda się zrealizować, ale tu runa Hagal podpowiada, żeby zaufać i zachować spokój. Będzie nas chronić przed nieszczęściem, będzie pokonywać zło, przyniesie koniec jakiegoś okresu. Te zdarzenia będą miały wydźwięk pozytywny, bo zniszczą tylko to, co zbędne. Chociaż na początku być może jakieś sytuacje wydawać nam się y, mogły jako trudne. Y, Kochani, no, jest końcem jakiegoś etapu, jest dziewiątą runą w Futharku jakiejś sprawy, jakiegoś projektu, jakiejś sytuacji. Być może ktoś będzie kończył jakiś toksyczny związek, być może <clears throat> będzie odchodził z miejsca, w którym nie czuje się komfortowo. Kochani, zniszczy się to, co niepotrzebne, żeby mógł rozpocząć się nowy etap w naszym życiu, kochani. Więc y, pozytywny przełom, szczęśliwy wzro-, zwrot, y, zmiana na lepsze. Jeżeli ktoś y, choruje, to może być właśnie też przesilenie w chorobie. Jeżeli, kochani, ktoś ma trudną sytuację finansową, Hagal może ją odmienić na lepszą. A u tych, co gdzieś tam te finanse są na dobrym poziomie, może coś się podziać takiego, że będzie jakaś strata. Ale zniszczy się tylko to, co zbędne dla naszego rozwoju, kochani. Hagal obiecuje nowości, nowe możliwości, nowe sposoby działania, nowe sposoby też radzenia sobie z przeciwnościami losu, a więc będzie dzień dzisiaj, kochani, ta środa będzie dniem arcyciekawym. Jakieś nieoczekiwane, głębokie zmiany mogą przyjść, więc warto się na to otworzyć, nie blokować tego, nie wpływać na te zmiany, jak wiecie, bo jeżeli zablokujemy, to będzie totalny zastój i brak zmian. Więc no, one są niezależne od nas. One przypominają te zmiany, ta zmiana, niezależnie jakiej sfery życia dotyczy, zbawienny kryzys, więc może, może pojawić się jakieś wyzwanie, które ostatecznie i tak gdzieś w perspektywie czasu przełoży się na zadowolenie i będzie kolejnym, kolejnym krokiem do spełnienia Twojego celu, realizacji marzenia. Może, możesz być przerażony na początku, tak? Ale jeżeli bliżej się temu przyjrzysz, to zauważysz, że, że to tylko będzie kolejny stopień do, do doświadczenia czegoś nowego. Kochani, nie obawiajcie się, nie obawiajcie się sytuacji, które się wydarzą, słuchajcie się w swój wewnętrzny głos, kochani. Bo Hagal tutaj y, mówi, że y, poprzez właśnie robienie tych kolejnych kroków, poprzez takie trudniejsze sytuacje w życiu, y, mamy szansę się rozwijać, bo tak naprawdę stanie w bezpiecznym miejscu, w sferze, w strefie komfortu zatrzymuje nasz rozwój, też unieszczęśliwia nas, tak? I, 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 i po prostu nie dzieje się nic do przodu, nie rozwijamy się.
Ważne jest, żeby przełamać swoje lęki, nieśmiałość, brak wiary w siebie i zaufać, i zaufać, kochani. Zaufać, że runa Hagal pokaże nam świat od y, tak naprawdę jego szczególnie wspaniałej strony. I dopiero wychodząc z tej <laughs> swojej strefy komfortu zobaczymy, jak wiele rzeczy poprzez y, swoje zapatrzenie w przeszłość nigdy nie widziałeś. I tu runa Hagal będzie chroniła nas przed nieszczęściem, które mogłoby przynieść rzeczywiste szkody i krzywdy. Tak więc warto się otworzyć na to, co przyjdzie nowe, bo <clears throat> to przyniesie nasz rozwój. Runa Hagal na pewno zadba o to, abyśmy podczas tej naszej drogi yy, nauczyli się wszystkiego, co ostatecznie okaże się potrzebne i już <laughs> wkrótce, kochani, pozwoli się cieszyć z upragnionego sukcesu czy, czy yy, osiągnięcia. Ma to nas nauczyć czegoś ważnego, czegoś, co teraz jest dla nas priorytetem. A więc będzie tutaj działała w kierunku, żebyśmy się pozbyli strachu. I jeżeli nie będziemy działali zalęknieni, nie będziemy obawiali się pewnych rzeczy, to mamy szansę zauważyć mądrość, radość z każdej chwili tak naprawdę naszego życia, z każdego momentu dnia dzisiejszego. Wszystko to nas spotyka, ma jakiś bardziej lub mniej ukryty i oczywisty cel, kochani. Nie bylibyśmy przecież tą samą osobą, gdyby nie przytrafiły nam się wszystkie przykre, trudne sytuacje, które przeżyliśmy, bo one miały za zadanie nauczyć nas czegoś ważnego, czegoś, co teraz jest dla nas właśnie, kochani, priorytetem. Nie obawiajcie się jakichkolwiek zmian dzisiaj, kochani. Nawet te, które wydają się z początku niekorzystne, przyniosą nam coś nowego, wprowadzą świeżość do naszego życia, a nawet pozwolą nam znacznie się rozwinąć, a więc z ciekawością powinniśmy patrzeć w przyszłość. I tak naprawdę każdego dnia sprawdzać, dokąd nas ona poprowadzi. Każde odrodzenie, powstanie na nowo, kochani, musi rozpocząć się od takiego bolesnego, wstydliwego upadku. Musimy jednak wierzyć, że poradzimy sobie w każdej sytuacji. Z taką pewnością można dać ponieść się okolicznościom, ponieważ tu runa Hagal czuwa, aby miały one pozytywne skutki. Hagal będzie nasilała naszą intuicję, kochani, abyśmy byli uważni, potrafili poradzić sobie nawet w chwilach największych trudności.
Kochani, czasami nie trzeba wpływać na to, co się dzieje. Należy za to wierzyć w siebie, nieustannie czerpać nowe doświadczenia ze wszystkiego, co przynosi los. I poprzez te doświadczenia uczyć się i wzrastać, rozwijać. A więc, kochani, mogą przyjść zmiany, może coś y, zmienić dzisiaj nasze plany, może dotyczyć to różnych sfer życia, ale pamiętajcie, nie blokujcie energii, nie obawiajcie się tych sytuacji, otwórzcie się na to, co przyniesie, kochani, los. Czerpcie nowe doświadczenia. I cóż tu nam jednorożce? Otwarcie. dwadzieścia dwa, cztery, dwa. Otwiera się dla ciebie to, co nowe. Spójrzcie. Kluczyk. Mieliśmy już tą kartę. Jesteśmy cały czas, kochani, w zakończaniu różnych sytuacji, spraw i w odradzaniu się na nowe. Być może blokuje się coś, należałoby sięgnąć po ten kluczyk, kochani, i otworzyć te drzwi, bo zobaczcie, jaka jasność za tymi drzwiami. Przyjmij pomoc nieba. Modliłeś się o pomoc, więc zejdź z drogi i pozwól niebu, aby ci pomogło. A więc otwórz się na pomoc, otwórz się na to, co przyjdzie. Nie y, denerwuj się, nie irytuj się, nie frustruj się, bo te zmiany przyniosą coś nowego. Przyjmij to z pokorą. Serena. Jestem aniołem obfitości, otrzymasz pieniądze, których potrzebujesz. Sposób, w jaki to się stanie, znajduje się w rękach Boga. Miej wiarę, kochani. Może w sferze finansowej. Runa Hagal mówi o tym, że jeżeli masz trudną sytuację, to może się ona zmienić na lepsze z, e, <laughs> za pośrednictwem właśnie tutaj jakiejś sytuacji losowej. A więc, kochani, mm, energia na dziś runy Hagal. Modliłeś się o pomoc, więc zejdź z drogi, pozwól niebu, aby ci pomogło. Otwórz się na to nowe, bo będą sytuacje, będą możliwości. Trzeba tylko z nich skorzystać. Nie lękaj się, nie blokuj energii, bo to, co ma się wydarzyć, to, ma, to powinno, powinniśmy przyjąć, bo to zmieni pewne rzeczy w naszym życiu. Będzie kolejnym doświadczeniem dla nas.
Kochani, a więc nie frustrujcie się i przyjmijcie wszystko to, co przyjdzie dzisiaj, nawet te przeciwności losu, które przyjdą, bo to da Ci rozwój, da Ci kolejny krok do osiągnięcia swojego sukcesu, też i oczyści e, sytuację, atmosferę. Kochani, taka to jest czyszcząca dzisiaj e, energia. Wszystkiego dobrego, kochani. MiMeRuna.